Hej, witajcie na moim kanale, ja jestem Madzia, tu jest Oliwia i dzisiaj będzie odcinek halloweenowy, będziemy zmieniać moje konie w duchy. Zobaczymy, jak to pójdzie, bo nigdy czegoś takiego nie robiły. Kupiłam na tą okazję 5 prześcieradeł, już Wam to zdradziłam na moim Instagramie, więc tam możecie spodziewać się, co będzie w kolejnych odcinkach. I dobrze zgadliście, że konie będę zamieniała w duchy na Halloween i tak też dzisiaj się stanie. Zobaczymy, czy konie mi na to pozwolą, bo nigdy nie miały na sobie takiego białego prześcieradła, latających materiałów i czy to się uda, to się okaże. Tak naprawdę nie mamy pojęcia, jak odmierzyć, żeby tutaj wyciąć oczy i uszy, więc zrobimy to jakoś po swojemu. Z tego względu, że jak ja zakryję Soni całkowicie uszy, o Boże, uszy, oczy, to ona będzie się bała. Jak będzie miała tutaj wycięte dziurki i będzie widzieć, co się dzieje, to nie będzie się bała. Ale żeby najpierw zrobić te dziury, to muszę wiedzieć, w którym miejscu, więc musimy wymyślić jakiś patent. Ustawimy sobie równo i to będzie musiał każdy koń przeżyć. No każdy nie, bo Rosy nie będziemy brać do tego odcinka. Chciałabym z kucykami, ale nie może być gorzej. Stój. Patrz, jaki z ciebie już duch. I tutaj bym chciała, żeby takie tyle pyszczka zasłaniało. Stój, stój, stój. O! O, patrz, zapałam w miejscu uszów. Uszów?
Uszu.
Uszu. No, <laughs> i tak, tu powinny być dziury. To Oliwia będzie cięła. Tylko nie mi... Czekaj, tak, o, czekaj, bo zaraz zgubię. Tak. O, i tak tu chyba, nie?
Tu?
No, mogą być takie większe te dziury, takim łukiem, nie?
Weź, zobaczę, jak coś tu powiększymy.
Ona ma duże uszy. O, tylko nie za daleko, żeby tu była... A nie, w sumie spoko, wydawało się dalej. I tu jakoś. Jak coś, to zrobimy większe dziury. I tyle. Komar nas atakuje. Gryzie cię. <laughs> Dobra. A jak oczy teraz zrobić?
No co? Przyłóż, gdzie ma <laughs> dotknij.
Czekaj, tu oczy.
To teraz
Nie, uszy. Czekaj, stój. No stój, poczekaj. Coś tam możemy... Ja widziałam, że oni takie duże dziury robią.
Tyle.
Takie duże.
No, na oczy duże robili.
No. Co, chcesz odmierzyć, tak? Tylko była, stój, poczekaj.
Tyle było.
Czekaj, z tej strony musimy. Tu.
No to gdzieś tu by trzeba było wyciąć, ale taką większą dziurę.
Tu.
No.
To czekaj. To nie będzie proste. My chcemy parę koni tak ogarnąć.
Czekaj. Ja tu po prostu przetnę, tak? I zaraz będziemy ten robiły kółko, żeby zaznaczyć.
Aha, i jeszcze drugie.
Czekaj, pokaż tu się.
Czekaj, bo nie widzę, się zgubiła. Tu jest.
Gdzie jest?
Złapiesz? Bo ja... O, niżej.
Tu?
Niżej, niżej.
tu jest.
O, tak, no, o, tak, tu.
Tu. I była gdzieś taka odległość.
No, tak.
Dobra, gdzieś tu.
No tak, niżej, bo to, o, tak, to by było równo.
Nie za szeroko? <laughs>
To się wytnie duże dziury.
Coś będziemy duże dziury robić, to tylko tak, żeby zaznaczyć. Ała, Sonika, zabijecie.
Nie pchaj, Sonia!
Sonia!
Lalka. Możesz?
Poczekać.
Dobra, przecięłam i zaraz będziemy robiły kółko.
Dobra, to możemy robić dziury. Dobra, to będzie całe brudne.
Jakiej wielkości?
A czekaj, a w którą?
Była ręka moja z paznokciami między oczami.
To czekaj, to może lepiej jak zapytasz w taki sposób i łukiem, to będzie chyba łatwiej niż ciąć tak dookoła, nie?
Odległości. Tak? Dobra.
To nawet takie większe. Żeby widziała, to będzie stała grzecznie, bo jak nie będzie widziała, to nie będzie stała grzecznie. Tak? Mamy 5 prześcieradeł, coś, jak coś to <laughs> będzie jakiś na kucyka czy coś. <laughs> O, zygzaki.
O to chodzi, to nie ma być prosto.
Czekaj. Aha, być postrzępione, jeszcze może tak postrzępimy to prześcieradło, dziury zrobimy. O. I teraz zobaczymy, czy żeśmy to dobrze <laughs> odmierzyły. Czy jesteśmy dobrzy z matematyki. Fu, ale my coś... To czy te uszy jej tu wejdą?
No to tam strasznie.
Stój. Teraz popatrz, teraz mamy dziury. Poczekaj. Jak to się zakłada? Nie. Teraz tu są dziury, popatrz. Tu jedno ucho. Tu drugie ucho. Patrz, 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 widzisz, widzisz, popatrz, widzisz. <laughs> Ale widzisz, widzisz? O, od razu grzeczny koń.
Odsłoń.
<laughs> Jak my żeśmy to krzywo zrobili. Ale nie, nie. Jest, jest. Stój. Prr. Czekaj, już, dam ci smaczki za to, dobrze? Już? Zadowolona? Nie, <laughs> jaką ona ma minę.
Daj tą jedno oko, powiększymy, bo jedno jest większe.
Prr, prr. To chyba jest mniejsze, nie?
No. A to drugie lepiej wygląda, jak jest takie większe.
To lepiej?
No.
Chyba nie.
Mi się wydaje, że to mniejsze chyba lepiej. Ale nie, no jest git, bo to i tak się w sumie tak układa.
Jest okej, no.
Może zostać.
Tylko ucho i bardziej naciągnij
Ucho, no.
Ale mi się wydaje, że tu większe dziurki jej trzeba na te uszy, bo jej tak jakby się zatrzymało na tych uszach.
to prawe.
Nie weszły całkowicie. A widzicie?
Poczekaj, tak tylko w poprzek trochę przetnę. W sensie tak o.
No. I ona jak spanikowała, bo nic nie widziała, a nagle zobaczyła i o, stoję. Widzisz? Zaufaj mi. To dobrze jest.
Chyba się zmieszczę.
No, tak żeby trochę.
W tą stronę.
Tak jej się zatrzyma na tym, na głowie. No git. Ona ma takie duże te uszy jak na kucyka, więc...
Kosioł.
Dobra, to co robimy? Teraz może idziemy po innego konia. Do niego odmierzymy, bo my będziemy chciały ogólnie nagrać sobie rolki takie też duchowe. Możemy też na siebie powycinać.
No.
I wtedy na przykład ja wezmę Sonikę, ty sobie weźmiesz siwego i sobie zrobimy z dwoma końmi, nie? A później bym chciała zrobić z kucykami, zrobić takie trio kucyków, ale kucyki są bardziej no, tacy płochliwi, więc nie wiem, czy to się uda. Zobaczymy. Siwolec już jest z nami, niestety jest cały brudny, ale to nam wcale nie przeszkadza, ponieważ i tak to wszystko będzie przykryte, jak nie tutaj, to chociaż z przodu, bo zdjęcia będą robione od przodu. I najpierw stwierdziłyśmy, że spróbujemy przymierzyć to, co wycięłyśmy dla Soniki. Zobaczymy, czy siwemu będzie to pasować, czy się nie będzie bał. On jest trochę bardziej przewrażliwiony, jeśli chodzi o tutaj uszy.
Więc ja go odepnę może dla bezpieczeństwa. Ej, to jest białe, jak będzie miał jakieś kleszcze i się do tego poprzyczepiają, to będziemy widzieć. Bo go kochają kleszcze. Może tak patrzą te konie.
Gdzie to ma uszy?
Tutaj. Tutaj. No właśnie, on nie lubi, jak ktoś mu uszy dotyka. Nawet nauszniki. Czekaj, może wezmę uwiąz sobie. Będzie bezpieczniej. Nie chcę go przywiązywać, bo pójdzie mi z belką i co? Ale mają odczulanie od razu na odcinku. O, super konik. Prt, prt, prt. O, widzisz? O, ty, pasuje.
No poczekaj, bo chcę ci poprawić, żeby ci ucha nie wgniotło.
A podbiegłabyś, albo na skrzyni są marchewki i buraki tam, jak owies? Damy tym konikom, żeby... No ej, pasuje mu to, nawet lepiej niż Soni.
No lepiej niż Soni.
Ty, to jest chyba wycięte na niego.
Większe dziury.
No, to jest bardziej pasuje dla niego niż dla Soni. Możemy mniej więcej zrobić podobnie do Soniki, tylko mniejsze dziury.
No.
Masz, proszę chłopie. Wolałbyś dynię, co? <laughs> W tym stroju. No, ale cały to może nie. Masz, tyle ci starczy na razie i później. Ej, fajnie w tym wygląda, jemu pasuje pod tą maść. Na niego możemy zarzucić jeszcze ten drugie prześcieradło, żeby go przykryć.
No, drugie prześcieradło będzie lepiej wyglądało.
No, okej. No dobra, to najpierw to odstawimy go, wytniemy dla Soniki podobnie, tylko mniejsze dziury, przebierzemy siebie i zrobimy sobie z nimi rolki, jakieś zdjęcia, a później zobaczymy, czy się uda z kucykami. Co ty na to? Nie mam już. Chodź. Tylko teraz to zdjąć jeszcze. Czekaj, może odsłaniając najpierw oczy. Op. I szybko siup. O, widzisz? Oj, super. Grzeczny konik. Super, super. Tutaj sobie przyłożyłyśmy jedno do drugiego i stwierdziłam, że nie będziemy już mierzyć teraz od nowa na siebie, bo na siwego pasuje to, co jest na Sonie, a na Sonie zrobimy troszeczkę mniejsze dziury, więc tutaj będziemy wycinać na podstawie tego. Michał próbuje ogarnąć to. Nie wiem, dlaczego mnie to śmieszy. Będziecie nam też musieli wybaczyć, bo w sumie mi, że to nie jest wyprasowane, bo tak jak kupiłam, tak już było, ale jak tutaj mówimy, duchy żelazka nie mają, więc będą w takim <laughs> pomiętolonym, ale taką kosteczkę, więc okej. Tniemy. Michał, tniesz? <laughs> To ja tnę. Nie mogę już.
I zabieramy się za robotę w końcu, a nie? My już mamy wszystko ogarnięte, prześcieradła są już podocinane pod nas i pod konie. Ja już przybrałam sobie buty na takie kowbojki, żeby fajnie wyglądało, wiecie, jak założę na siebie prześcieradło, taki duch w kowbojkach. Będziemy miały też również kapelusze kowbojskie i okulary i myślę, że to będzie naprawdę fajna stylówka, więc już idę po konie, idziemy na plac do jazdy i tam już będziemy działać. Będziemy je ubierać, zobaczymy, jak zareagują. W kieszeni mamy również smaczki, w sensie marchewki, żeby nie przekupić. I tyle. Zobaczymy. Ubieramy, czy to się zdało. Teraz też pomieszałyśmy te prześcieradła, więc w sumie nie wiemy, <laughs> czy jest czyje, więc będziemy musiały sobie poprzymierzać i dopasować. No weź. Czekaj, no, nie panikuj. Popatrz, mam marchewę.
Super koń.
Sonia, <laughs> jaki śmieszny. <laughs> Takie, o co chodzi wam, człowieki? O! Ale fajnie, tylko na niego jeszcze jedno trzeba prześcieradło przecież. A tam zostało jeszcze jedno.
Oriu.
Zapomniałam, bo siwy jest za mały.
Bardziej ucho jej naciągnij. Prawe.
Już, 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 już.
Mocniej włóż ucho w dziurkę w prawe.
Co? Tak?
Siwy, bo ja uwiąz zgubiłam.
Ale to chyba za mała. O, trochę powiększyłam dziurę. Lepiej? No czekaj.
Ale powiększyłaś profesjonalnie.
O, czekaj, nie dyskutuj ze mną. To jest popularny teraz nasz ten, widziałaś? Nasz ma 1,5 miliona. Jestem w szoku, bo to jest rozgadany, no, rozgadany koń.
Już?
Musimy zrobić z tego serię. Nie jest mnie.
Siwy, pokaż się.
Tak, i jeszcze zakrwawiony koń. Zobaczcie. Rosa jest w szoku, co się stało z mamą. To ty? <laughs> To ona. Ona gryzie, nie? Ona pokazuje, to ja, nic się nie zmieniło, dalej jestem wredna. Ty, idź, bo tu są marchewki. Nie wolno.
Ała! To nie jest marchewka, to moje palce.
Uciekaj. No, ona to nie rży, ona jej nie poznaje. Tak? Ona musi sprawdzić, czy na pewno ona, albo czy z nią wszystko w porządku. W porządku, nic się nie dzieje. Wiesz?
Ci się nie zwracało uwagi, bo jadła siano.
Dosłownie ona ma takie, ej, w porządku? Pomóc ci? Serio? A Sonika jest zła. Daj mi spokój, dziecko. O co ci chodzi? Rosa! No nic jej nie jest. Ona jest w szoku. Ona jest ewidentnie... Ona... Tu koń, tam koń?
Jeszcze siwego sprawdzała przed chwilą.
No, marchewek szuka pewnie.
O dziecko, ona nie wie, co się wydarzyło. <laughs> Ona też może by chciała dołączyć, ale ona jest przerażona. My już jesteśmy, jak widać, ubrani. Mamy za sobą pierwsze próby nagrywek do rolek. Ale powiem wam szczerze, jest mega ciężko, bo konie się co chwilę ruszają, to nam co chwilę zjeżdża. Ja totalnie praktycznie nic nie widzę, teraz widzę, bo przed chwilą poprawiłam, ale połowę rzeczy robimy tutaj na ślepo, konie również, o!
Nawet Sonika teraz jest ślepa.
Ludzie się na nas patrzą fantastycznie w autach.
Ludzie się na nas patrzą, możemy machać wszystkim, na pewno ktoś nam odmacha. Dobra, teraz chcemy sobie zrobić kolejną rolkę, ale zanim mi się to wszystko przesunie, że nic nie będę widzieć. Sonika chce mi zjeść rękę, bo przed chwilą dawała mi smaczki.
Siwy.
Zaraz to te prześcieradła nie przeżyją, już to widzę.
Ciężko. My tu nie, ja się tu duszę i jeszcze sobie paruję okulary i nic nie widać.
Ja też. Siwy mnie jeszcze gryzie po rękach.
On zaraz zdepcze sobie.
O, teraz stoją, to możemy nagrać rolkę i my chcemy taką, że stoimy tak plecami, tak lekko w boje, ale tak totalnie nic nie widzę, bo tutaj z tej strony nic nie widać.
Ja też nie.
Czuję się ślepa. O, ktoś tam macha? Machałeś komuś? Ktoś macha?
Nie, nikomu nie jechał.
Trzymaj konia, rób zdjęcia.
Siwy macha. Ja nie widzę. Tu, z tej strony mi się zawija, czekajcie, prześcieradło i mi wchodzi tak perfidnie.
Ej, stop, bo siwy jest rozebrany.
Siwy myśli, że to coś do jedzenia. Siwy myśli, że to coś do jedzenia.
Siwy, patrz, dynia.
Ale w drugą stronę dynia jak coś.
Ej, ale ja nic tam...
Drugą, jeszcze troszeczkę bardziej nieodróżniony.
Tak?
Ale...
Czemu ja nic nie widzę? To się jest źle ustawione.
No siwy. No dobra, nie musisz widzieć. Na dźwięki, a nie, bo masz...
No ale dziury mam z boku.
Dziury masz na czole.
Właśnie. No nie, bo tu nie mam ten. O, teraz. Teraz widzę. O.
Siwego popraw.
Popraw oczy mu. I dynia. Dobra. Stałyby się szelki, nie?
Ho, ho, halo. No. <laughs> Zdjęcie zrobił. Nie wiem, co mam robić.
Kochani, za mną wydarza się proces robienia zdjęć i jeśli by was podkusiło na takie zdjęcia zrobienie na Halloween, to wcale nie jest takie łatwe, więc przygotujcie się na dobrą zabawę, bo my z Madzią już dzisiaj umierałyśmy ze śmiechu.
Dobra, to nawet jedna czy dwie rolki.
My już jesteśmy po wstępnej sesji, rolkach jeszcze pójdziemy sobie same, bo już mamy po prostu dosyć współpracy z końmi na ślepo. One nie widzą, my nie widzimy, my się dusimy.
My się dusimy.
Jeszcze Sonika jak mi chuchnęła, nie wiem, z nosa tutaj w oczy, to mi wszystko parowało, całe okulary, ja nic totalnie nie widziałam. To się jeszcze wszystko przesuwa, bo jednak to są takie malutkie dziurki i jak się tylko minimalnie to przesunie, to jest ciężko, żeby tutaj było wszystko widać. I większość robiliśmy na ślepo, więc jest
Jeszcze mnie komary zjadają, jak tak stoję.
Jezu, nas też.
komarów jest więcej niż na wakacje, więc on się tu będzie tarzał? Nie tutaj. Nie, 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 kochany. To są ładne rzeczy, ale nie dla ciebie. Idź. Tak. Więc wszystko to na razie z koni już mamy za sobą, bo już się zmęczyłyśmy. Idziemy teraz sobie nagrać parę jeszcze wstawek bez koni. Porobimy sobie fajne sesje bez koni, bo fajnie to wygląda z tym kapeluszem kowbojskim. Czymś ci pomóc?
Siebie chce jeść.
Chcesz jeszcze? A, bo tak ładnie chodziłeś, tak? On był akurat grzeczny, nie to co Sonika. Znaczy podgryzał oliwkę, bo chciał marchewki, czy tam buraki, ale Sonika to po prostu dała... Komara tylko pogoniłam. <laughs> Chciała dać mi popalić, ja już jestem padnięta. Tu co chwilę auta jeżdżą i tyle ludzi się na nas gapi. Ciekawe, co oni sobie myślą. <laughs> Co oni robią. Boże, jest strasznie dużo komarów.
Jezu, one gryzą. Ja już mam na czole ugryzienie.
Tragedia. A już ludzie na nas się nie patrzą teraz na przykład, bo jesteśmy już normalnie ubrani, ale ja byłam ślepa, nie widziałam i co chwilę myślałam, że ktoś macha i co chwilę odmachiwałam, a nie wiem, czy rzeczywiście ktoś macha. <laughs> A chciałam być miła. Tutaj jeszcze mamy takie te rzeczy halloweenowe, co już Wam pokazywałam i też chciałam jeszcze zrobić parę zdjęć, żeby się nimi podzielić. A Ty co, dalej chcesz? Najbardziej i tak w tym odcinku na ten moment rozbawiła mnie Rosa, która była w szoku i rżała. Chyba Michał nawet tego nie nagrał, bo Michał dzisiaj ma pełną tutaj funkcję, robi wszystko, jest operatorem, później jeszcze montażystą, to nie już w ogóle. Nagrywa rolki, robi nam zdjęcia, <laughs> nagrywa jeszcze film jednocześnie.
Poprawiam wam co chwilę.
Poprawia nam co chwilę, żebyśmy coś widziały. Działa na 3 sprzętach aktualnie teraz, więc jest naprawdę ciężko, ale jest fajnie, jest fajna atmosfera i jest śmiesznie, co już widzieliście na samym początku.
Masz idź.
To był ciężki dzień nagrywkowy, chyba nigdy w życiu nie miałam tak trudnej sesji zdjęciowej. Nie spodziewałam się, że prześcieradło, kapelusz i okulary nas pokonają, ale wszystko to połączyć razem w jednym miejscu i żeby cokolwiek widzieć i coś móc zrobić, to nas totalnie pokonało, więc my już mamy wszystko ze sobą. Zobaczcie, że już jest ciemno, a my dopiero teraz skończyłyśmy ostatnie zdjęcia, więc zobaczcie te efekty na moim TikToku, Instagramie i na shortach, to wszystko tam będzie. Pa, pa!